Wszystkim w tym odcinku zajmiemy się kryształami dla nieletnich, czyli ogólnie związkami jonowymi, jakimi są sole. Oczywiście nie wszystkie sole są jonowe, ale to sobie wyjaśnimy później. Najpierw zajmiemy się zapisywaniem reakcji zobojętniania, czyli oczywiście tego tutaj, czyli będziemy mieli wodorotlenek plus kwas, który już znacie z poprzednich odcinków, także wykorzystajmy sobie to, czyli tak, strzałkami będziemy sobie to łączyli, prawda, jedynka, dwójka, czyli czerwona do czerwonej zgodnie z kolejnością, prawda? Tak samo tutaj cyk. No i po prostu skopiujemy bez przepisywania tutaj tych dolnych indeksów. Tutaj zaznaczyłem tylko, ile tego jest sztuk, w zależności od nawiasu. Także no dobra, na razie sobie tak zostawię. Niech i tak będzie. To jest oczywiście nasza woda. Będziemy to zapisywali jako woda, czyli jako H2O. Powinna stać H2O, ale tak będziemy szybciej wyjaśniać. Czyli teraz tak, patrzymy sobie na pierwszy krok po zapisaniu czegoś takiego. Oczywiście kolejność, czy to będzie najpierw, czy to jest bez znaczenia. Możemy sobie zapisać tak, możemy sobie zapisać tak, jak chcecie. Także teraz tak, spójrzcie sobie. Patrzymy sobie teraz po napisaniu tutaj, co łączy się z czym w dowolnej kolejności, tylko nie wolno zmieniać jakby w tą stronę, to niedopuszczalne. Tak? Najpierw metal, potem reszta kwasowa za każdym razem, czyli tu mamy metal, a tu mamy resztę kwasową. No i patrzymy sobie tak. Grupa OH jest jednowartościowa. Skąd to wiemy? No to patrzymy sobie tutaj w tablicy rozpuszczalności, jak widać tutaj grupa OH ma jeden tylko minusik, także jest jednowartościowa. W zasadzie dla Was nie ma znaczenia, czy to jest minus, czy plus, zawsze będzie jednowartościowa, jeżeli chodzi o podstawówkę. Także grupa OH jest jednowartościowa, zapisujemy sobie. Wodór jest w pierwszej grupie układu okresowego, jak wiecie, także też jest jednowartościowy. No i teraz tak, kwas, reszta jego właściwie kwasowa, czyli tutaj to, co mamy w nawiasie, wszystko jedno, co to będzie, jest tylu wartościowa. Ile miało grup, ile miało wodorów? Ile miało wodorów? Czyli tu był jeden wodór, czyli to jest jednowartościowe też. Tutaj mieliśmy jedną grupę OH, jest jednowartościowa, czyli tutaj sód też jest jednowartościowe, także piszemy sobie tutaj te wartościowości, no i przepisujemy sobie tutaj, jeżeli to są inne niż jedynki. Ja na razie tak roboczo sobie tutaj przepiszę, no i tak samo tutaj mogę zapisać sobie wartościowości, ale tak <laughs> nie jest za bardzo konieczne i tak wpisujemy wodę. No i teraz dobieramy współczynniki, czyli patrzymy sobie, ile tutaj tego mamy, czyli tu mamy 1 Na, tu mamy 1 Na, zgadza się, tu mamy 1 chlor, 1 chlor, zgadza się. Następnie liczymy sobie tutaj wszystkie wodory, czyli tutaj mamy jeden wodór, chyba z przodu jedynka, jedynkę tu nic nie ma, czyli tu mamy jeden wodór i tu mamy jeden wodór, tu mamy jeden wodór i tu mamy jeden wodór, czyli to się właściwie zgadza. Można wstawić wszędzie jedynki, nie trzeba, w zasadzie tego się raczej nie pisze. No i zobaczmy sobie dalej, czyli co, zrobię w zasadzie to samo, czyli co, kopiuj, pyk.
W zimę nie nosił grubego swetra. Dzisiaj egzaminy z chemii, stechiometria.
Czyli tak, to było jednowartościowe, już pokazywałem, wodór jest jednowartościowy, wiemy, w pierwszej grupie. No to tak, wodorów tu jest dwie sztuki, czyli to jest dwuwartościowe, skoro to jest w całości. Tu mamy 1 razy 3, no to jest 3, czyli tutaj mamy 3. No i teraz po prostu, tak jak mówiliśmy wcześniej, ponieważ się nie skracają. Gdyby się skracały, to skracamy, dopiero przepisujemy. Dobrze. Tutaj mamy dwie sztuki tego glinu, tu mamy jedną sztukę. No i teraz już mogę wpisywać tylko tutaj przed, czyli współczynniki. Czyli tak, tutaj mamy dwie sztuki, więc tu mamy dwójkę i to jest jakby razem wszystko w tym nawiasie kwadratowym mnożymy przez tą dwójkę. Czyli tak, teraz tutaj mamy trójkę, tu mamy jedynkę, no to wstawiam tutaj trójkę, żeby się zgadzały. No i tak samo ta trójka mnoży wszystkie elementy, które tutaj są składowymi tego kwasu. Także tutaj mamy dwa gliny, razem tu mamy i 3 wodory, razy 2, no to jest 6 wodorów, a tu mamy dwa wodory, no to muszę wpisać 3, prawda? Ale nie mogę tak zrobić, bo tu jeszcze mam 3 wodory, 3 razy 2, czyli tu mam 3 razy 2, 6 i tu mam 3 razy 2, 6, czyli razem mam 12. Tu mamy dwie sztuki wodoru, 12 na 2, no to jest 6.
W zimę nie nosił grubego swetra. Dzisiaj egzaminy z chemii, stechiometria.
No i wziąłem sobie tutaj w nawias, tak samo jak wcześniej. No i teraz znowu patrzymy sobie tutaj. Tu mamy jedną sztukę, czyli tu mamy jedynkę, tu mamy dwójkę, czyli tutaj dwójkę. No i teraz po prostu dwa wodory. Dwa wodory to jest 4, więc tutaj wpisuję 2. No i co? Także tutaj możecie sobie odczytać, jak wyglądają całe te reszty kwasowe, gdybyście nie oglądali odcinka z kwasami oczywiście, ale polecam obejrzeć, czyli cała taka grupa O. Nie rozbijamy tego na elementy, to jest całe takie po prostu tutaj w nawiasie CO3 2 minus. No i reszta kwasowa jest wartościowa tyle, ile ma tutaj tych minusów, także miał podać wartościowość reszty kwasowej PO4 3 minus, no to będzie 3. Po prostu wartościowość, czyli tyle, co tutaj mamy w tej potędze. No i traktujemy to jako klocki, jako całość tak naprawdę.
Dlaczego to są kryształy? No więc jest taka, jak to określać może dokładniej, jest taka właściwość, właściwie taką wielkość fizyczna, którą nazywamy elektroujemnością Paulinga i to jest na przykład wartość tutaj, o, proszę bardzo, to jest zdolność do przyciągania elektronów. No to jeżeli mamy elektroujemność Paulinga, im jest większa ta różnica pomiędzy nimi, tym bardziej wiązanie jest jonowe, gdzie zaczyna się tak ogólnie od 1,7 powiedzmy, no i w górę jest jonowe, zaczynając od niego, poniżej mamy kowalencyjne spolaryzowane, na przykład kowalencyjne spolaryzowane będziemy mieli pomiędzy tlenem a węglem, prawda, czy na przykład CO2, czy tam w jakimś HCl-u powiedzmy. No i jeżeli będzie to różnica elektroujemności bliska zeru, no to będziemy mieli wiązanie atomowe, czyli kowalencyjne niespolaryzowane. No i dlatego na przykład substancje jonowe no są oczywiście kryształy jak NaCl, prawda? Także zobaczcie sobie kryształy, prawda? Możemy sobie tutaj.
W zimę nie nosił grubego swetra. Dzisiaj egzaminy z chemii, stechiometria.
Także tak, nie jedzcie takich cukierków, to są złe cukierki, dlatego tutaj zakryłem, to jest nieprzydatne dla nieletnich, także nie jedzcie ich. No, nie są tiktaki. No i w każdym razie dalej napiszemy sobie tutaj, jakie są produkty dla tych reakcji, także tutaj sobie zrobię po prostu plus zamiast tego i. No i zaczniemy sobie tutaj zapisywać, tak? Czyli mamy, tu mamy oczywiście jedynkę na dole, jakby co. No to co? To może dalej.
Tomasz w zimę nie nosił grubego swetra. Dzisiaj egzaminy z chemii, stechiometria. Trochę był spóźniony, ale to szkoła średnia. Okazało się, że Tomasz był pewniak. Wziął wcześniej korki od do tablicy chemia. Wszystkie zadania rozwiązał bez ciśnienia. Teraz odpocznie sobie spokojnie na feriach. Dobrze zrobi Tomaszowi ta przerwa. Dobrze zrobi Tomaszowi ta przerwa. Dobrze zrobi Tomaszowi ta przerwa.
No i co, dzięki za uwagę, mam nadzieję, że już teraz umiecie zapisywać reakcje zobojętniania. W następnych odcinkach omówimy sobie oczywiście nazewnictwo soli, tam jeszcze kolejne reakcje w pierwszej kolejności oczywiście nazewnictwo zrobimy sobie, myślę, że na końcu po prostu. Także dajcie suba, polećcie mnie znajomym. Cześć!
W zimę nie nosił grubego swetra. Dzisiaj egzaminy z chemii, stechiometria.